Cześć! Są dzisiaj z nami trzy urządzenia do ładowania firmy Anker. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się ich używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę tam, wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów. Z ładowarek nie jest jeszcze strona internetowa, który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy, recenzje. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia. Dzisiejsze wideo jest sponsorowane przez firmę Anker, które podesłało mi do testów trzy urządzenia z linii Anker Nano Series. To jest ładowarka nano, czyli bardzo mała, ale z niezłą mocą i dwa powerbanki. Jeden taki przenośny, przyczepiany i jeden taki też przenośny, ale już większy. To ma moc pięć tysięcy miliamperogodzin, to ma moc dziesięć tysięcy miliamperogodzin. I zaczniemy od tego. Anker zwraca uwagę na to, że wszystkie jego urządzenia są kompatybilne z iPhone'ami, czyli mają dokładnie taką samą prędkość ładowania jak oryginalne urządzenia iPhone'a. Oczywiście są też kompatybilne z urządzeniami na Androidzie. Zaczniemy sobie od tej ładowarki, od tego powerbanka, dlatego że to jest bardzo ciekawe urządzenie. Ono ma po pierwsze moc, bo moc jest najważniejsza, pięć tysięcy miliamperogodzin, czyli ono nie jest duże. To starcza nam na naładowanie jednokrotne telefonu i to jest taki, jakby to powiedzieć, backup, bezpieczeństwo w podróży. Tak ja przynajmniej traktuję tą ładowarkę i tak ja ją używałem. W pudełeczku tutaj za wiele nie ma, bo jest po prostu ta <laughs> ładowarka, ten powerbank. I co? I pokażę, jak on działa, bo to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że on ma oczywiście te wszystkie magnetyczne przyczepy, w związku z czym jak mamy jakiegoś iPhone'a, ja mam oczywiście tutaj starszego dwunastkę, to robimy tak, proszę bardzo, iPhone'ik nam się ładuje. O, tak jak widzieliście. Ładowanie jest z mocą piętnastu watów i ono oczywiście, no, moc piętnaście watów to ono będzie troszeczkę trwało, w zależności od tego, jaki mamy telefon, jaką mamy tam baterię, ale to jest godzinka, jakoś tak, to jest iPhone, ale oczywiście nie tylko iPhone, proszę bardzo. Niech będzie pikselek, też ładnie się ładuje, zresztą tak jak widzicie. No i jakby ktoś nie miał takiego urządzenia z wbudowanym tym magnesem, to oczywiście można tak samo sobie kupić jakieś etui z wbudowanym magnesem, tak jak tutaj mam wbudowany ten magnes, w związku z czym proszę bardzo, przykładam i też telefon się nam ładuje.
Więc do każdego telefonu w tej serii siedemnaście to będzie najwygodniejsze. No w tym telefonie na przykład, no tutaj widzicie, to wystaje, tak? W iPhone'ach, w siedemnastkach nic Wam nie będzie wystawało, tak samo w Pixelach. To ładnie się wszystko kończy, więc trzymacie sobie telefon normalnie, tak jakbyście trzymali zwykły telefon. Na przykład jak macie Aira, no to on jest cieniutki, jak dodacie do tego ten powerbank, to w zasadzie nie poczujecie, że, um, <laughs> nie poczujecie, że macie coś więcej w telefonie. W ten sposób się to ładuje. Bardzo fajne urządzenie i to byłby numer jeden na dzisiejszej liście. A teraz przechodzimy do tego powerbanku. Tutaj mamy już do czynienia z większym urządzeniem i z większą pojemnością dziesięć tysięcy miliamperogodzin, czterdziestopęciowatowe ładowanie, prędkość ładowania przez kabel U S B C. I jak to wygląda w praktyce? Przede wszystkim fajne jest to, że ten powerbank ma taki o wyświetlacz, na którym możecie sobie sprawdzić poziom naładowania. Możecie też sprawdzić kondycję baterii. Tutaj mamy jeden cykl ładowania, więc jak widzicie, ja korzystałem z tych urządzeń, nie gadam głupot. I tutaj jest temperatura baterii. No więc to są tego typu rzeczy. Jak to jest zbudowane? Tutaj mamy przycisk do włączania, tutaj mamy taką zawieszkę, zaczepkę, to jeszcze można sobie gdzieś tam przyczepić do plecaka, wszystko jedno. Tutaj mamy dwa wejścia, czyli tak naprawdę możemy naładować trzy aż urządzenia w jednym i tym samym momencie. U S B C, U S B A i tak jak już mówiłem, wszystko kompatybilne z iPhone'ami i z Androidem. I to, co jest najważniejsze w tym urządzeniu, kabel. Kabel do ładowania, zobaczcie, on jest długi i dzięki niemu można na przykład włożyć sobie to urządzenie w kieszeń do plecaka albo po prostu w plecak, wystawić tylko kabelek i ładować telefon, więc to jest naprawdę bardzo wygodne. A może pokażę jeszcze, jak to wygląda. Tutaj łączymy sobie to. Proszę bardzo. Ładuje nam się jedno urządzenie. No a tutaj na przykład jakbym miał kabelek z U S B C do U S B C, a chyba nawet taki mam. Nie, mam coś innego. O, zobaczcie. Tutaj mam U S B C, tutaj mam smartwatch Pixela, czyli Google'a. O, włączam sobie tak. I proszę bardzo, smartwatch się nam ładuje, zresztą bardzo szybko. I w ten sposób dwa urządzenia. Tutaj jakbym sobie włączył jeszcze jeden kabelek, znalazł. Zresztą mam. To co ja wam będę gadał, po prostu pokażę. O, proszę. I tu, i tutaj możemy sobie podłączyć na przykład Ten telefon i też się nam ładuje. No i w tym samym czasie, jakbyśmy chcieli, trzy urządzenia sobie ładujemy. Proszę bardzo, zobaczcie, C jeden, C dwa i A, czyli wszystkie tutaj jest napisane, czyli wszystkie trzy porty, trzy wejścia ładują nam telefony, smartwatche, co tam chcemy, więc nie dość, że przenośne, to dwa, że też dużo rzeczy tym naładujemy i to jest też fajna rzecz. No to to był punkt numer dwa naszego dzisiejszego programu i teraz przechodzimy do punktu numer trzy. I czas na numer trzy na naszej dzisiejszej liście, czyli na kostkę do ładowania. Moc czterdzieści pięć watów jest kompatybilna oczywiście z iPhone'ami, ale tak samo z Samsungami, więc tutaj nie ma żadnych problemów, a ponieważ te urządzenia się ładują z mocą właśnie taką do czterdziestu pięciu watów, więc idealnie żadna para nie idzie w gwizdek, tylko wszystko idzie do smartfona. To, co jest ważne w tym urządzeniu, to jest to. To jest kabel, który ma długość sześciu stóp, jak sprawdziłem, sto osiemdziesiąt centymetrów, czyli to jest naprawdę długi, długi, długi kabel z dwóch stron z U S, z końcówkami z U S B C. I co jest ważne też w tym urządzeniu, to jest jego wielkość. Zobaczcie, tak jak ja pokazywałem, byłem na wakacjach, ładowałem tylko i wyłącznie telefony tą ładowarką, miałem trzy telefony, no i zobaczcie, tak wygląda zwykła ładowarka. Tutaj akurat w tym przypadku stu watowa, a tutaj mamy czterdzieści pięć watów. Tada, proszę bardzo. Więc jak się gdzieś pakujecie na wyjazd, no to umówmy się, to jednak ma znaczenie. Naprawdę, jak macie dużo rzeczy, to nie ma żadnego problemu z tym, żeby wziąć sobie taką ładowarkę, a nie takiego wielkiego kloca. Urządzenia naładujemy szybko. Tutaj jest jedno wejście U S B C i tym wejściem U S B C ładujemy telefony. Więc tak jak mówię, fajna przede wszystkim ładowarka, dlatego że jest mała i jest niesłychanie poręczna. Czyli co ja sobie sądzę o tych urządzeniach? Naprawdę bardzo fajne, trzy sprawdzone przeze mnie w praktyce, a nie w teorii urządzenia i wszystkie trzy zdały egzamin. W tym momencie mają niezłe ceny, jakby co to linki są w opisie pod filmem. No i powiem na końcu tak, że w dzisiejszych czasach dobrze jest mieć jednak na wszelki wypadek jakiś e, niezły powerbank, bo nigdy nie wiadomo. No i to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego urządzenia. Na razie, hej, cześć!